A w Chrząstawie nawet kościoła nie ma. Muszą jechać, wiesz, do wsi obok.
To gdzie oni jeżdżą do kościoła? A może w ogóle nie jeżdżą?
No, do Rastarzewa to jest pięć kilometrów.
Dobrze.
Dobrze, ładnie. Strasznie dużo, kurde.
No, jak w Osirak, no.
Bardzo dużo, bardzo dużo.
Na błyskawicy jest tak, nie.
Ty, no ale dobra, ale na...
Oj, ojej!
Brama. Brama, brawo.
Który, który to ostatni?
O!
Tego, o, o, to!
O, niech on, się- on, się, na, on się nauczy teraz.
To nigdy nie wygrają.
Nigdy nie wygrałem.
Nie no, muszą, kurde.
Ciekawe, czy smok się nie cofnął.
A co jest? Korek jest?
Tak. Trzy korki karne podobno.
<laughs> Trzy korki karne. To kiedyś e, siedzimy tak na stadionie i tego. Ktoś tam rzucił właśnie takie hasło, trzy korki i karny. A taki gościu mówi, panie, to przed wojną tak było. A taki starszy mówi, panie, przed którą wojną? Tego nigdy nie było.
Trzynastoletnią. Rano to było. Może rano żeś koło tego Carrefoura jechał, Waldek.
Ojej, kur...
Spalony, kurna.
Ale szmaty puścił.
Przecież spalony był, kurczę.
Aju, pokazał, a pokazał spalony, no sędzia pokazał spalony.
Nie było?
I to teraz?
Będzie gol teraz.
Tak, piłka w kanale. Kanał głęboki.
Ale czy to? Oj,
Nie, ładnie strzelił.
No.
Ładnie, ale wiesz ci mówię, o, karny, karny teraz mógł gwizdnąć. No.
No.
Groźne zagranie, kurna, i już. I jeszcze czerwoną powinien dać.
Zielony.
Co za problem, kurna, bo weź mnie, Władek, znasz go.
No niech przyjdzie zaraz.
Chyba że teraz strzelą na trzy i... Ta, no pewnie, że jest to skąd, no to, to, to.
Jest chujowy, no gra w czwartej lidze, no w ogóle, no.
Wiesz, ja parę razy tą Barcelonę oglądałem i już więcej nie obejrzę, no.
Nie, dlatego, że oni grają dla oka tylko.
Tak, oni w ogóle nie umieją grać, kurna. O, ci to co innego, zobacz, o.
Tak, zobacz jak zabił.
Ciach, tu, no.
Białołęka.
Tak.
o, a teraz...
O, zobacz, ciach, tu, o.
Nie, tam ich trzeba do trzeciej ligi, nie.
Zobacz, niech oni się uczą od...
O.
I kanałek.
Kanał, ta za- akcja była cała. Kurwa, jaka brama.
Złapałeś, Paweł? Siedzę mam, lepsi są, ja wiedziałem, że oni nie dadzą rady. To. Jeszcze się tak...
Dobra, kurwa, strzelaj, bo łapy marzną.
No,
Ty, no słupki są.
Oj, ale brameczka.
szkoda, że tą bramkę, kurde, strzelili do piątej. To już ostatnia piłka była. Nie, jeszcze.
Ja bym strzelał.
Kurwa, szkoda, bo walczą, ale walczą, walczą.
Nie ma piły. No wal.
Wyczaił, wyczaił.
Nie, ale to Krzysiek powiedział dobrze, że nawet jakby y, chcieć y, pomóc przeciwnikom, to oni...
Nie, dzisiaj mógłby pomóc, no jak?
Zobacz, będzie... Oj, aj, była.
Kurwa, szkoda. No. Karny znowu? Pewnie, że tak, bez przesady. Wygraliby bez tych, kurwa, pomocy, no, jakby chcieli. No tak, no po co się wygłupiać, kurwa.
Kurwa, grać nie daje.
Wiesz, pomyśl sobie, że taka ręka by była przy remisie w ostatniej minucie, no daj spokój.
O, nie strzelili, no i prawda.
No ale przynajmniej ta kubkę damską nic innego nie było, kurwa, sam na tym meczu jestem, nie? I co sobie mogli pomyśleć? Przyjechał pacan, kurwa, laski ogląda, kurwa. Wiesz, no co? Nie, i nie mam co, patrzę, piąta liga tenisa stołowego. Patrz, wyjął. <laughs> Trzy karne dzisiaj. Kurwa, dobry mecz.
Podwyższamy poziom, podwyższamy. Średnia musi być lepsza.
Nie, to już jest dwunasta.
Kurwa.
A gdzie ta piłka jest?
trzydzieści trzy.
No już teraz kartkę powinien dostać ten sędzia. Ten czy ten bramkarz.
I co ty, on kurwa jest za...
Właśnie o to chodzi. Bo tam jak dla jednej to jeszcze pół biedy, tam piętnaście bramek.
Tak. No tak, no. Pięć do siedmiu.
Jeszcze jednak strzeli to by było super.
No.
Tam siedem sześć to by było ładnie.
Tak.
Nie, nie kurwa. To się nie chce tak kurwa grać.
No, karny znowu?
Kurwa, karny! Karny!
Karny!
O Jezu.
Oj! Garcia, Garcia, o!
Jest!
Nie!
Kurwa! No kurwa, ale kartkę ten bramkarz powinien do... Koniec. Szkoda. Szkoda, kurwa.